Cześć, dzisiaj kolejny, trzeci już chyba odcinek serii tak zwanych konkursowych na shortsach, na YouTubie trzy razy w tygodniu puszczam taki kilkudziesięciosekundowy klip, w którym omawiam krótko jakiś problem, z którym spotykam się u moich klientów i te shortsy, które zdobędą największą popularność, dostaną swoje pełne odcinki podcastu, tak jak ten. Dzisiaj porozmawiamy sobie o problemie zastępowalności, który rzutem na taśmę wyprzedził inny temat, który, o ile nie spadnie znowu w stawce, pojawi się za dwa tygodnie. Brak zastępowalności w firmie. Ja się z tym spotykam zarówno teraz, jak jestem konsultantem i prowadzę projekty, w postaci choćby tego, że nie wiem, no coś się chce załatwić w firmie, z kimś porozmawiać, coś uzgodnić, jakieś informacje uzyskać, się okazuje, że a te informacje, albo tą analizę, albo takie dane to może dać ci tylko i wyłącznie ta jedna osoba, ale ona jest na urlopie i do zobaczenia za dwa tygodnie. Albo tego spotkania nie zrobimy, bo bez tej, bez tej osoby to nie można, tak? I musimy znowu czekać tutaj za dwa tygodnie. Pracując też w różnego rodzaju firmach, korporacjach, no też były takie sytuacje, gdzie, nie wiem, choćby na przykład sezon między, nie wiem, połową czerwca, połową września, gdzie jest masa ludzi na urlopach i nic po prostu nie idzie załatwić, bo ludzie są na urlopach i nic nie załatwisz. Ale wchodząc też w większe szczegóły i konkretne sytuacje, no to jako na przykład pracownicy, tak, chcemy iść na urlop i się okazuje, że jesteśmy niezastąpieni, mamy problem, żeby dostać ten urlop, no bo przecież w tym czasie musimy coś tam wykonać. Albo możemy chodzić tylko wtedy na urlopy, a wtedy nie możemy chodzić na urlopy. Problem pojawia się na przykład, kiedy zachorujemy, tak? Kiedy nasze dziecko się rozchoruje, kiedy po prostu potrzebujemy z jakiejś okazji wziąć wolne. Nie możemy, bo nie ma kto nas zastąpić w pracy. Jest to mega upierdliwe, mega frustrujące, no i mega przeszkadza w pracy. O ile fajniej by było, gdybyśmy mogli na przykład po prostu, no nie wiem, idziemy do szefa, mówimy, szefie, muszę iść na urlop. Nie ma sprawy. Jest masa ludzi, którzy, które mogą ci tutaj zastąpić, zorganizujemy się w dziale, masz, podpisuj. I tak z perspektywy tego menedżera też. Na ile nieprzyjemne, niemiłe, trudne jest prowadzenie rozmów, kiedy wiesz, że ta osoba, z którą właśnie rozmawiasz, która ci dzwoni, że jedzie właśnie z dzieckiem do szpitala, miała ci zrobić prezentację, od której twój przełożony dyrektor powiedział, że jeżeli to pójdzie dobrze, to dostaniesz awans albo jakąś mega premię, a ty wiesz, że nie masz w dziale nikogo innego, kto te rzeczy ogarnia. I na ile trudne w takiej sytuacji, ja wiem, że niektórym może to przychodzi łatwo, tak? Jest przekonanie, nie powiem zmuszenie, tak? Pracownika do tego, żeby wykazał się ponadprzeciętną, ponadprzeciętnym zaangażowaniem.
w służbie ku chwale matki korporacji i na, w tym szpitalu, na poczekalni robił tą prezentację, czy robił ten raport, który jest potrzebny. Albo nawet znajdziemy jeszcze innego super zaangażowanego pracownika, który przywiezie ci tego laptopa, bo oczywiście został w domu. Czy sytuacje powiedzmy mniej takie mm, tragiczne, ale no też czasami nieprzyjemne, nie wiem, no potrzebujemy na coś wziąć, pracownik potrzebuje na coś wziąć wolne. Pracownik się rozchorował. Dziecko się rozchorowało, no ale leżą w domu, tak? No, rozmowa z takim, czy, czy faktycznie pracownik chce wziąć urlop, a ty musisz mu odmówić, bo wiesz, że no, bez tego pracownika będzie ci bardzo, bardzo ciężko. I możesz faktycznie z jednej strony odmawiać, przekonywać tych pracowników, żeby faktycznie robili więcej niż trzeba i robili naprawdę no, niemądre rzeczy, czyli typu na przykład praca w trakcie L cztery, gdzie powinno nam zależeć na tym, żeby pracownik po prostu jak najszybciej doszedł do siebie, jak najszybciej mógł wrócić z nową, pełną energią, albo po prostu no, branie na klatę problemów, które z tego wynikają, czyli że tego raportu nie będzie, premii, awansu nie będzie, szef będzie wkurzony, wstyd przed współpracownikami i tak dalej. A ile fajniej by było, gdybyśmy mieli faktycznie ludzi, którzy są przeszkoleni, że nie mam takich one-man show, którzy tylko i wyłącznie oni są w stanie coś zrobić. Czyli jeżeli pracownik ci dzwoni, że chomik mu coś kaszle i chciałby zostać w domu i czy może, to mówisz, nie ma problemu. Tak, tutaj się zaraz jakoś ogarniemy, są sprawy ważne i ważniejsze. Czy inne sytuacje, gdzie faktycznie po prostu chcemy zostać w domu, nie wiem, źle się dzisiaj czujemy, gorzej, chcemy wziąć urlop, bo się trafiło jakiś fajny last minute i możemy faktycznie takiemu pracownikowi odpowiedzieć, że spoko, nie ma problemu, ogarniemy. O ile świat byłby wtedy fajniejszy, o ile nasz, nasi przełożeni byliby wtedy bardziej zadowoleni. No bo z perspektywy faktycznie tej wyższej, no, czy powiedzmy średniej, czy wyższej nawet kadry zarządzającej, no to też są problemy, jak widzą, że na przykład coś się sypie danego dnia w firmie, jakiś wstyd przed klientem, bo nie mamy prezentacji, bo ktoś się rozchorował, czy jeszcze jakieś inne rzeczy, których po prostu nie jesteśmy w stanie ogarnąć, bo kogoś w firmie nie ma. I teraz można by się zastanowić, czyją winą jest doprowadzenie do takiej sytuacji, w której faktycznie tego zastęp- tej zastępowalności nie ma. I możemy iść od góry, tak? No bo zarząd jest winny, no bo nie wymaga od swoich menedżerów, od swojej kadry zarządzającej tego, żeby faktycznie o tą zastępowalność dbali. Już pomijając to, że to zazwyczaj ta kadra zarządzająca jest największym problemem z tym brakiem zastępowalności, bo tam faktycznie jakiegoś menedżera nie ma, to nikt nie może podjąć decyzji albo nikt nie może czegoś zrobić. Ale możemy mówić, że faktycznie jakby dbanie, wymaganie o tego, żeby faktycznie ta zastępowalność była, że to jest elementem kultury, że to jest elementem dobrych praktyk zarządzania, których my robimy, które my tutaj realizujemy, o które my dbamy. Brak tego ze strony zarządu, brak z tego ze strony najwyższego kierownictwa jest ewidentnym grzechem. I może on wynikać jakby z pełnej, z wyrachowania po prostu, że albo ignorancji, nie zwał jak zwał, tak, że przecież mamy tak zaangażowanych pracowników, że to nie jest problem, czy ktoś jest chory, przecież oni zawsze robią tak, że szpital, nie szpital, yy, urlop, nie urlop, to zawsze wszystko jest zrobione, oni tam wezmą tego laptopa, yy, będzie dobrze, tak? Albo no, też ignorancji takiej, że nie widzą w ogóle problemu, nie? Że to powinno być jakoś rozwiązane, tak? Wkurzają się, jeżeli coś takiego występuje, wkurzają się na brak zaangażowania tych pracowników, bo my przecież zawsze bierzemy te laptopy ze sobą na wakacje, my nie chorujemy, my nie mamy chorych dzieci, tak? Bo jesteśmy po rozwodzie, bo żona miała już nas dosyć, albo mąż. I ten cały zespół powinien się ogarnąć. Przede wszystkim ci menedżerowie, niech oni ustawią pracę w tych działach. No i tak, no mamy kolejnych winnych, czyli menedżerów, którzy też albo znowu ignorancja tego, że ludzie przecież powinni być super zaangażowani i pracować, choćby nie wiadomo tego, nie wiadomo ile stopni gorączki mieli. Czy po prostu brak świadomości tego, że coś <laughs> takiego istnieje. Chociaż no mówię, no znaczy teraz już sobie nie jestem w stanie wyobrazić, że coś takiego jak cross-training, czy faktycznie ten temat zastępowalności było czymś obcym dla jakiegokolwiek menedżera w jakiejkolwiek firmie, co x lat temu mogło się jeszcze zdarzyć, ale faktycznie te dobre praktyki z tym, żebyśmy mieli dobrą zastępowalność, no szerzą się na świecie, szerzą się w Polsce, szerzą się między firmami, no i wiadomo, nie? Ale możliwe, że są w dalszym ciągu menedżerowie, którzy na coś takiego powiedzą aha. Ale dużo częściej wygląda to faktycznie, yy, znaczy wynika to z moich subiektywnych obserwacji oczywiście, yy, z tego, że temat jest po prostu ignorowany na różnych poziomach, nie? Yy, Z tego, że okej, okay, yy, ignorujemy to, nie jest potrzebna zastępowalność, potrzebne jest zaangażowanie pracowników, albo nie jest potrzebna zastępowalność, przecież to się jakoś samo ogarnia, tak? A to, że od czasu do czasu jakiś problem wyskoczy, to trudno. Ale tych problemów nie musi być. No i na końcu mamy jeszcze pracowników, którzy też są winni całej sytuacji, bo raz, że nie wymagają tego, żeby ta zastępowalność była. Znaczy tutaj mówię, że o tych pracownikach, którzy nie wymagają, bo na pewno są pracownicy, którzy wymagają i pójdą do swojego przełożonego, słuchaj, Maryśka, Stefuś, tutaj problem mamy z tą zastępowalnością, może byśmy coś z tym w końcu zrobili, nie? I chwała takim pracownikom, którzy tak faktycznie robią i faktycznie wymagają i podejmują oddolne inicjatywy, żeby takie rzeczy zrobić. Czy dbanie choćby o swój tyłek, tak? Czyli dbanie o to, żeby z moich rzeczy, żebym ja wiedział, że mnie jest w stanie zastąpić ten, że mnie jest w stanie zastąpić ta i ja dbam sobie o to, żeby ich z tego przeszkolić, dogadać się z nimi. Jak idę na urlop, to sobie dogadam się, kto mnie zastępuje, idę do szefa, szefie, tu jest karteczka, ten i ten mnie zastępuje, to i to jest ogarnięte, spoko, nie? No i wtedy nie ma problemu, tak? Albo idę, mam chorobowe, dzwonię, słuchaj, mam taki problem, wiem, że tam cię szkoliłem z tego, czy mógłbyś, mogłabyś mnie zastąpić, nie ma problemu, wtedy dzwonię do szefa, szefie tutaj sobie ogarnął. I, i to jest taki inny, inny poziom proaktywności, tak? Oczywiście dużo lepiej, dużo bardziej poprawnie jest to, żeby to faktycznie z góry szło, że faktycznie jest to organizowane i zapewniane przez firmę, że jest taka kultura i dobre praktyki zapewniania tej zastępowalności, ale nawet jeżeli tak, czegoś takiego nie ma, to czemu nie zadbać o to samemu, tak? Ale czasami jest tak, że ludzie nie chcą o to dbać, bo im jest dobrze z tym, że nie ma ich kto zastąpić. Zaczynając od tego, że to łechta bardzo mocno ego i poziom samozajebistości. Tego, że no, jestem wyjątkowa, wyjątkowy taki, że no, nikt tutaj mi nie podskoczy. Mogę jeszcze nawet szantażować mojego pracodawcę, żeby mi dawał podwyżkę i na pewno mnie nie zwolni, no bo kto mnie tutaj zastąpi? A nie daj Boże, żeby jeszcze tu ktoś przychodził i mi mówił, że ja mam kogoś z tego przeszkolił. Przecież jak przeszkolę, to mnie na pewno zwolnią. No i taki, taka ułuda poczucia bezpieczeństwa. No, mój ojciec na przykład kiedyś powiedział takie mądre zdanie, że jeżeli ktoś jest, staje się niezastąpiony w firmie, to jest to pierwsza osoba do zwolnienia, bo stanowi zagrożenie dla organizacji. I niestety mało kto sobie bierze to do serca. A raczej nad takimi osobami właśnie się chucha, dmucha i jeszcze bardziej podsyca to właśnie podejście, że ja tą swoją wiedzę będę trzymał u siebie i z nikim się nią nie podzielę. No dobra, ale słuchajcie, jeżeli nawet wejdzie nam do głowy, na jakimkolwiek poziomie na, na organizacji jesteśmy, czy jesteśmy pracownikiem, czy menedżerem, czy dyrektorem, czy prezesem, czy członkiem zarządu, jeżeli nam już wejdzie, że okej, my musimy zacząć zapewniać tą zastępowalność, to w jaki sposób do tego w ogóle podejść?
Pierwszym takim sposobem, który może przyjść do głowy, no to dobra, to zacznijmy się wzajemnie szkolić, tak? I czy jak idziemy na urlop, to wprowadzamy zasadę, że każdy ma mieć przed urlopem, zanim dostanie urlop, ma przeszkolić jakąś inną osobę, która będzie tą osobę zastępować w trakcie urlopu. Co robi się trochę problematyczne w sytuacji L cztery, ale pcha nas już to trochę do przodu, no bo z biegiem czasu ta zastępowalność nam wzrasta. No ale jest to taka trochę wolna amerykanka i rzucenie, dobra, to jakoś to się tam w tym kotle zamiesza i za jakiś czas będzie dużo lepiej. Jednak z mojego doświadczenia dużo lepiej podchodzić do tego trochę bardziej metodycznie. Ja na przykład stosowałem takie narzędzie jak macierz kompetencji. Prawdopodobnie każdy z Was o tym słyszał. Bardzo popularne narzędzie na produkcji, gdzie po prostu też służy to do tego, żebyśmy utrzymać ciągłość procesu produkcyjnego, no to musimy wiedzieć, ok, kto co potrafi, jak ich rozłożyć na zmianie i bardzo fajne narzędzie dla mistrzów, dla kierowników produkcji, po to, żeby łatwiej im było tym zespołem zarządzać. Ale to narzędzie też się fantastycznie y, sprawdza w innych procesach. Ja Wam pokażę taką macierz kompetencji, którą ja stosowałem i która u mnie fantastycznie w prosty sposób się sprawdzała. Jeżeli słuchasz tego na jakiejś platformie, na której nie ma wideo, to zachęcam się w tym momencie na przełączenie na YouTube albo na Spotify, bo teraz pokażę faktycznie tą macierz kompetencji. Tak, na Spotify'u też jest, przynajmniej u mnie, wideo od jakiegoś czasu. Dobra, przejdźmy do macierzy kompetencji. Słuchajcie, i ta macierz kompetencji wygląda po prostu w ten sposób. Bardzo proste do stworzenia narzędzie, dosłownie w kilka, no z uzupełnieniem powiedzmy kilkanaście pewnie minut, żeby mieć taką bazową. Zacznijmy od tych elementów podstawowych. Pierwszym podstawowym elementem to jest lista osób, które mamy u nas w dziale. Drugim podstawowym elementem to jest lista zadań, które w tym dziale realizujemy. Tutaj przykład dla działu sprzedaży, konfiguracja nowego klienta, przygotowanie raportu, obsługa C R M-u, odblokowanie zamówień czy przygotowanie prezentacji na zarząd. Tutaj powinno się znaleźć wszystkie grubsze i mniejsze, ale ważne dla nas rzeczy, dla których chcielibyśmy mieć zapewnioną zastępowalność. Bo jeżeli mamy tu jakieś takie rzeczy absolutnie jakieś opcjonalne, tak, które jeżeli się nie będą działy przez miesiąc czy dwa albo w ogóle, no to niekoniecznie musimy tutaj to dawać, nie? Ale te, które są dla nas ważne, wpisujemy. Wszystkie raporty, wszystkie różnego rodzaju czynności w systemie, Prowadzenie spotkań, przygotowanie do różnych rzeczy, przygotowanie jakiejś dokumentacji. Wszystko tak naprawdę, co nam przyjdzie do głowy, co może być ważne, po prostu tutaj wpiszmy. Później powiem, w jaki sposób tym zarządzać i to weryfikować. I nie bójmy się też, jeżeli o czymś zapomnimy, bo to nie musi być idealne od samego początku. Zacznijmy od czegokolwiek. Czyli mamy listę kompetencji i mamy listę, czy listę zadań i listę naszych osób. I na przecięciu tych kolumn i wierszy, no dla danej osoby, dla danej kompetencji mam wypisane, na ile w skali od zera do czterech, ja używam takiej skali, jeżeli Wam będzie wygodniej z jakiejkolwiek innej skali korzystać, droga wolna, tak? To nie jest jakiś tutaj dogmatyczne, że tak ma być i koniec. Ale mi się to bardzo fajnie sprawdzało. I teraz tak, zero oznacza, że dobra, ktoś no, nic nie wie o temacie, nie jest obcy zupełnie, coś może słyszał i tak dalej, ale nie wie, w którym kościele. Jedynka to jest coś wie, czyli na przykład widział instrukcję, wie, gdzie ta instrukcja jest, widział, jak ktoś to robi, mniej więcej kuma temat, ale jakby ktoś mu kazał tak z marszu siąść i to zrobić, no to nie bardzo. Ale w takiej sytuacji krytycznej, że to jest, nie wiem, nagle nam wypadł, to wiemy, że ta osoba coś kuma i że to będzie, jeżeli to jest nasza jedyna deska ratunku, to może być to najlepsza osoba, żeby coś spróbować z tym rozkminić, żeby to dane zadanie wykonać. Czyli na przykład znaleźć tą instrukcję, przejść z tą instrukcją i tak dalej. Dwójki to są osoby po przeszkoleniu, ale potrafi realizować dane zadanie pod nadzorem. Co to znaczy? To znaczy, że standardową rzecz zrobi, ale jakieś bardziej skomplikowane, czy rozwiązywanie problemów już niekoniecznie. Idealnie, jeżeli ta osoba to realizuje, jeżeli ma z boku kogoś bardziej doświadczonego i to też jest takie, no na zasadzie, jak ktoś jest na chorobowym, no to weź się tym zajmij, coś tam spróbuj zrobić z tym. Jeżeli będzie jakiś problem, no to będziemy sobie próbować z tym jakoś radzić. Na urlop, no to też ewentualnie jakiś taki, powiedzmy, pierwszy poziom, jeżeli nie mamy żadnej trójki, albo jeżeli mamy na przykład, nie wiem, sytuację taką, jak mamy tutaj, tak? Odblokowanie zamówień, mamy bardzo dużo osób fajnie przeszkolonych, mamy tą dwójkę tutaj, Henry, i nie wiem, Maciek idzie na urlop i teoretycznie ma bardzo dużo ludzi z dużym poziomem kompetencji, którzy mogliby to realizować, ale spokojnie może dać to też Henry'emu, bo on się dzięki temu będzie nabywał wprawy i będzie w stanie wejść na przykład na tą trójkę, a zawsze ma kupę ludzi, którzy są mu w stanie z tym pomóc. Więc dwójki to są takie też bardzo wdzięczne do zastępowania na urlopie. Trójki potrafi realizować bez nadzoru, czyli dajesz, ktoś siada, robi. Czwórki, eksperci, którzy potrafią już nauczyć innych, tak? Potrafią rozwiązywać skomplikowane problemy z tym, potrafią coś naprawić, potrafią roz- rozwijać też to dane zadanie. I teraz tak, problem, jaki pierwszy powstaje, pytanie, dobra, ale jak to ocenić, kto jest na trójce, kto jest na dwójce? Ja wziąłem się na bardzo prosty sposób, powiedziałem ludziom, ocencie się sami. Tak, wpiszcie, jak się czujecie. Jak będę widział później, że ktoś się ocenił za wysoko albo za nisko, no to wtedy będę rozmawiał, czy na pewno tutaj jesteśmy pewni co do tej oceny. Ale taką bazową ocenę po prostu niech ludzie ocenią się, jak się z tym czują. Jeżeli ktoś się czuje na jedynkę, a ja wiem, że potrafi trochę więcej, no to mówię, no to trzeba wskoczyć na dwójkę, trójkę, żeby mm, podnieść te kompetencje. Kolejną rzeczą, którą mam w tej macierzy, to na samym dole możecie zobaczyć, jest tak zwany target, czyli cztery. I ja chcę mieć, co oznacza w tym wypadku, że chcę mieć cztery osoby, które mają do danego zadania przynajmniej trójkę, a najlepiej czwórkę. Znaczy inaczej, cztery osoby, które mają trzy albo więcej. Wiersz wyżej jest informacja, ile mam takich osób na trójkę albo więcej. No i daje mi to informację, ok, gdzie jest zielono i też mam tutaj takie pokolorowane to, gdzie jest zielono jest w miarę ok, gdzie mam, nie wiem, trzy osoby, czyli nie jest jeszcze w celu, ale raczej mogę spać w miarę spokojnie, a gdzie mam na przykład na czerwono, bo mam tylko jedną osobę, która jest w stanie zrealizować to zadanie, więc to jest mój punkt skupienia, że tutaj powinienem zacząć ludzi przeszkalać. Chciałbym zwrócić Waszą uwagę jeszcze na jedną rzecz. Tutaj u góry w wierszu numer cztery mam takie yy, informacja, instrukcja albo brak. Instrukcja jest zazwyczaj z linkiem, czyli jeżeli powstała instrukcja do tego zadania, no to jest tutaj link. Jeżeli jest brak, no to brak instrukcji. I teraz zobaczmy sobie na te dwa przypadki, gdzie mamy tylko po jednej osobie, która, no okej, jest na czwórce, jest ekspertem z danego zadania, ale w jednej sytuacji mamy jedną osobę, y, która jest w stanie zadanie realizować, ale jest instrukcja. A w drugiej mamy sytuację, w której jest tylko jedna osoba, o, zupełnie przypadkiem w jednym i drugim przypadku, w jednej i drugiej sytuacji jest to Paweł, a w, w tej drugiej sytuacji znowu mam Pawła, tylko jedynego, który jest w stanie to zrealizować, ale nie ma nawet instrukcji do tego. Więc co naszym pierwszym zadaniem powinno być? Paweł, weź, zrób do tego instrukcję, tak? I później zajmiemy się szkoleniem. W jaki sposób w ogóle też namawiać i zachęcać ludzi do tego, żeby chcieli się tutaj wzajemnie szkolić? No, jest tutaj w pierwszej kolumnie mamy też takie informacje, ok, też ile każda osoba ma zebrane tych punktów dla trójek albo więcej, czyli ile takich kompetencji, zadań jest w stanie realizować, na ile jest seniorem w naszej organizacji. I to yy, używałem też między innymi a, do awans, jeżeli, jeżeli mamy gradację stanowisk, czy mamy juniorów, specjalistów, seniorów, to używałem też to jako taki wyznacznik, no dobra, na ile ty jesteś seniorem w naszym dziale, skoro na przykład potrafisz robić tylko dwa zadania z sześćdziesięciu, tak? Bo u mnie na przykład takie macierze kompetencji potrafiły mieć ładne kilkadziesiąt pozycji. Za chwilę powiem, jak to się rozwija.
No, więc przy awansach. Jeżeli ktoś mnie zmusił, bo ortodoksyjnie jestem, nie jestem zwolennikiem rocznych celów tak zwanych, jeżeli ktoś mnie zmusił do tego, że ok, musimy mieć w tej organizacji cele roczne, no to też punktem obowiązkowym w takich celach rocznych było to, że ok, jakie kompetencje musi tutaj rozwinąć, na jaki poziom, żeby faktycznie te cele miał zaliczone i cokolwiek, co się z tym, z tą realizacją tych celów wiązało. Więc w ten sposób to jest narzędzie też jakby do motywacji, do tego, żeby ludziom wyznaczać cele, do tego, żebyśmy mieli pogląd jasny, ok, kto jest bardziej ogarnia, kto ogarnia trochę mniej tematów, jaką mamy sytuację i które zadania w naszym dziale są bardziej krytyczne. I teraz, co ważne, my musimy to, nie wystarczy to, że my sobie tą macierz zrobimy na samym początku. Musimy do niej wracać. Ja do niej wracałem raz w miesiącu, raz w miesiącu prosiłem ludzi, słuchajcie, przed naszym czwartkowym spotkaniem zajrzyjcie tam, jeżeli coś macie u siebie do zmiany, to yy, pozmieniajcie te parametry jedynki, dwójki, czwórki i zera. I w czwartek siadaliśmy, przeglądaliśmy, ok, gdzie mamy jakiś taki krytyczny, krytyczny, krytyczną sytuację, że nam wpadła jedynka, czy coś powinniśmy dodać do tej macierzy, czy jakieś zadanie nam wpadło, czy o czymś nie pomyśleliśmy, tworząc ją za pierwszym razem, albo może coś powinniśmy usunąć w ogóle z tej macierzy, bo to jest na przykład zupełnie bez sensu z perspektywy czasu. I w ten sposób z biegiem czasu, ok, to nie zajmie tygodnia, to nie zajmie dwóch, to zajmie kilka miesięcy, ale w kilka miesięcy my jesteśmy mieć w stanie taką fajną, bazową zastępowalność, że niewiele sytuacji jest nas w stanie zaskoczyć. A po roku, dwóch, trzech, pracując aktywnie z tym, mamy bardzo duży, jesteśmy w stanie zapewnić bardzo duży poziom zastępowalności i tego, żeby faktycznie być w stanie komfortowo ludzi wysyłać na urlop, żeby ludzie mogli komfortowo korzystać z wolnego, żebyśmy my mogli komfortowo korzystać z, z wolnego, bo słuchajcie, tutaj powinny być też zadania menedżera. I żebyśmy się upewnili, że w ramach działu są też osoby, które są w stanie podczas naszej nieobecności wykonać jakieś zadania, które my robimy, tak? Czy przygotowanie jakiejś prezentacji, czy uczestnictwo w jakimś spotkaniu, bo uczestnictwo w spotkaniu też na przykład tutaj daje, tak? Że ktoś tam jest w stanie to realizować, jest w stanie nas tam godnie reprezentować i się wypowiadać tak, żeby jeżeli mnie jako menedżera nie ma w pracy, to żeby firma i zadania nie stały. Także ja Wam to rekomenduję. Link do tego pliku znajdziecie w opisie do tego odcinka, także spokojnie możecie to sobie pobrać jako taki benchmark. Zachęcam do korzystania, zachęcam do komentowania. Dajcie znać w komentarzach też, jak Wy sobie radzicie z zastępowalnością i jak w komentarzach dajcie też znać, jak Wy sobie radzicie z tym brakiem zastępowalności albo jakie, z jakimi problemami się mierzycie. I słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam trochę wartości. Cześć!